Witajcie. Miałem do was mówić o całkiem czymś innym, ale niedawno, dosłownie w piątek, Bóg położył coś na moim sercu, z czym muszę się z wami podzielić. W liście do Filipian czytamy o pokoju, który przewyższa wszelki rozum. I fajnie się o tym czyta, ale sednem tego jest, czy kiedykolwiek czuliście to lub czy czujecie ten pokój teraz. Z samego rana w piątek byłem już zabiegany. W zasadzie przez cały tydzień tak było. Miałem dużo planów, dużo obowiązków, które musiałem wykonać przed terminem. To stresowałem się tym, natłokiem tych wszystkich spraw, czas mnie gonił. Martwiłem się tym i czułem się naprawdę niespokojnie. Ale w końcu, cały czas śpiesząc się, kiedy wychodziłem z mieszkania, nagle tak pomyślałem sobie, Bóg może mi pomóc. Myślałem dalej, Jezus powiedział, że jeśli będziemy prosić o coś, da nam. I tak uświadomiłem sobie, ej, Bóg naprawdę może mi pomóc. Czym ja się w ogóle martwię? Po co to wszystko? Z perspektywy czasu kojarzy mi się to z historią Abrahama, kiedy Bóg opowiada mu, zapowiada obietnicę, że uwierzył Panu, a On poczytał mu to za sprawiedliwość. I wracając do historii, kiedy uświadomiłem sobie właśnie i te myśli przyszły do mojej głowy, w jednej chwili jakby wszystko ze mnie spłynęło. W tej dosłownie chwili poczułem taką błogość i pokój, niczym się już nie martwiąc. Słuchałem wtedy chrześcijańskich piosenek na słuchawkach i idąc ulicą przez miasto, na przemian albo z radości śmiałem się pod nosem, albo byłem głęboko wzruszony. I wiecie, w Dziejach Apostolskich czytamy o Pawle, który nauczał w Listrze. W tej historii wśród słuchających Pawła pogan był jeden człowiek niechodzący od urodzenia, chromy. I gdy Paweł przemawiając spojrzał na niego, zauważył, że ma on wystarczająco wiary, aby być uzdrowionym. Więc Paweł powiedział do niego: wstań i chodź. A on wstał i chodził. Jezus powiedział: czy znajdę wiarę na ziemi? Wyobrażam sobie właśnie, tak przekładając to, Jak Jezus patrzy na nas z góry i czeka tylko, aż ktoś będzie miał wystarczająco wiary, aby dać mu Ducha Świętego. Jezus powiedział także: ześlę wam Pocieszyciela. Pamiętacie dobrze historię Izraela, kiedy wędrował do ziemi obiecanej. Najpierw Bóg w wspaniały sposób rozpoczął od plag egipskich, kiedy to zrobił różnicę między Izraelitami a Egipcjaninami i wszystkie te plagi nie dotykały Izraelitów, ale czytamy tam o niesłychanych, niebywałych rzeczach, którymi Bóg uderzał Egipt. Następnie bardzo znana nam historia o rozstąpieniu morza, kiedy rozstąpił Morze Martwe i Izraelici przeszli suchą stopą po morzu, a Egipcjan zatopił w morskich otchłaniach. Dalej, kiedy to zesłał ludu wybranemu mannę z nieba, aby mieli co jeść, albo wyprowadzał wodę z kamieni, kiedy byli spragnieni. Tak samo, kiedy prowadził ich za dnia, będąc słupem obłoku, jak i w nocy, będąc słupem ognia. Albo nawet kiedy objawił swoją chwałę i moc na górze. Te wspaniałe wszystkie rzeczy Izraelici widzieli na własne oczy. A mimo to czytamy takie rzeczy. W Izraelitach narastał bunt przeciw Mojżeszowi i Aaronowi. W końcu ludzie wybuchli. Szkoda, że nie pomarliśmy w ziemi egipskiej albo i na tej pustyni. Po co Pan prowadzi nas do tej ziemi? Czy po to, byśmy tam padli od miecza? Czy po to, by nasze żony i dzieci stały się tam łupem? Czy nie lepiej nam wrócić do Egiptu? Wiecie, kiedyś naprawdę dziwiłem się, jak to jest możliwe, że po tylu cudach, które zobaczyli na własne oczy, mogli jeszcze wątpić. Nawet miałem takie myśli, o, jak ja bym był Bogiem, to nikt by z nich nie przeżył. I dobrze, że nie jestem, bo nasz Bóg jest tak miłosierny, jak sobie tego nie wyobrażamy. Ale właśnie z czasem uświadomiłem sobie taką rzecz, że tak naprawdę my jesteśmy tacy sami. Bo choć wierzymy, że Bóg naprawdę uczynił te wszystkie rzeczy tam, te cuda i wierzymy w to, że Bóg się nie zmienia i jest taki sam, jak kiedyś był, jest i teraz, i taki będzie. A i tak tak samo się martwimy, Tak samo się boimy różnych rzeczy i się nimi zamartwiamy. Jesteśmy tacy sami. Ale wracając do mojej historii, nawet przyszedł taki moment, że kiedy słuchałem tych pieśni, po prostu to, co czułem w sobie, w końcu rozpłakałem się jak dziecko. I nieczęsto mi się to zdarza, w końcu chłopaki przecież nie płaczą, ale było to naprawdę coś niesamowitego i ciężko mi teraz jakby powiedzieć, dlaczego, co wtedy czułem. Może to nawet brzmieć trochę dziwnie, ale wiecie, jeżeli ktoś mówi, że nie chce nieba, to nie wie, co mówi. Bo jeżeli przez to, co możemy poczuć przez Ducha Świętego, jest tak niewielką cząstką tego, co nas czeka, niesłychane i nie do pomyślenia szczęście i w ogóle rzeczy czekają nas w przyszłości w niebie. Pokażę wam coś. Nie ja to wymyśliłem. Zobaczyłem to w Danii, gdzie brat się tym podzielił, tą analogią. Pozdrawiam wszystkich braci i siostry z Danii na całym świecie. Mamy tutaj malutkie naczynie i napełniamy go wodą. No ale widzimy, że już więcej się nie zmieści. Kolejne. No, niestety już też się napełniło. Jeszcze mamy trzecie. I więcej już się nie zmieści. Pokazuję wam to dlatego, bo tak samo jest trochę z Duchem Świętym. Jezus chce naprawdę dać nam Go i uwierzcie, że tu jest jeszcze dużo wody. Bóg ma niezliczoną ilość tego. Wyobraźcie sobie, że to jest dzban jak od wdowy z Sarepty, kiedy leje się i nie ma końca. I tak naprawdę wszystko zależy od tego, jak głęboka jest nasza wiara i jak głębokie jest naczynie, ile się tam zmieści. Dlatego musimy pogłębiać naszą wiarę, żeby była głęboka. A wtedy słowa Jezusa, że będziemy czynić nawet większe rzeczy, spełnią się. Choć na ziemi są zmartwienia, próby, ból, doświadczenia. Jezus nigdy nie powiedział, że będzie łatwo.
Wręcz odwrotnie, nie przyszedł przynieść pokoju, ale Bóg, jeśli Mu na to pozwolimy, da nam wytrwać w wszelkich udrękach i próbach. Tak, żeby sprecyzować, wrócę jeszcze do historii Izraelitów, bo nie zrozumcie mnie w ten sposób, że to wszystko teraz oznacza, że nie musimy się teraz w ogóle starać albo nic robić. Właśnie gdy Bóg czynił te wszystkie cuda Izraelitom, zauważcie, że On nie przeteleportował ich z jednego brzegu na drugi. On rozstąpił morze, ale oni musieli własnymi nogami przez nie przejść. Tak samo, kiedy objawiał im się w słupie obłoku i ognia, to oni sami musieli podróżować, nosić swoje rzeczy, przenosić się z jednego miejsca na drugie. Kiedy manna spadała z nieba, oni sami musieli ją zbierać. Fakt, że nie musimy się o nic martwić, nie znaczy, że nie musimy niczego robić. Każdy zna historię Szczepana, kiedy to on przemawiał do Rady, będąc napełniony Duchem Świętym, który go kierował w jego mowie. Był on mężem pełnym wiary i Ducha Świętego. Ale koniec tej smutnej historii jest taki, że w cierpieniu będąc kamienowanym, po tym wszystkim, gdy wywleczono go poza obóz i zaczęto kamienować, Bóg pozwolił zobaczyć mu swoją chwałę Jezusa po prawicy. Po tym, co zrobili Szczepanowi, on powiedział: Boże, nie policz im tego grzechu. Niepojęte, bo ja bardzo często, gdy czytałem tą historię, czułem taką złość i gniew na tych ludzi. To właśnie wykracza poza ludzkie zrozumienie, ale Duch Boży jest ponad naturą człowieka. Dlatego musimy prosić Boga, naszego Pana, o Ducha Świętego. Skoro więc wy, chociaż źli jesteście, umiecie dobre dary dawać swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec z nieba da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Wiecie, na koniec chciałbym wam życzyć, wam i sobie, takiego pokoju, który przewyższa wszelki rozum. Abyśmy pogłębiali swoje dusze, pogłębiali swoją wiarę, aby to naczynie było duże, aby zmieściło się tam pełno Ducha Świętego, którego zsyła nam Pan Jezus w pełnej obfitości. Abyśmy mogli dzięki temu Duchowi być pełni miłości i dzielić się nią z innymi. Na koniec przeczytam wam słowa, które wypowiedział Jezus. A Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam, nie taki, jaki daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka.
Niech Bóg was prowadzi. Amen.